Magda Gessler ukrywa prawdziwą datę. Ile naprawdę ma lat? Magda Gessler to chyba najpopularniejsza ekspertka od gotowania w Polsce. Od dwunastu lat prowadzi kuchenne rewolucje. A jej fani wiedzą o niej chyba wszystko. Zresztą restauratorka sama też chętnie dzieli się wieloma szczegółami ze swojego życia prywatnego. Teraz okazuje się, że przez te wszystkie lata Magda Gessler nie mówiła prawdy na temat swojej daty urodzin. Jak udało się nam ustalić, gwiazda nie urodziła się wcale tego dnia, który ma wpisany w dokumenty. Magda Gessler prywatnie jest mamą Lary i Tadeusza. Dwa lata temu została również babcią. Do tej pory nikt nie miał wątpliwości, że Magda Gessler urodziła się dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku roku. Dotarliśmy jednak do informacji, że nie jest to prawdziwa data urodzenia znanej restauratorki. Ta podana oficjalnie we wszystkich dokumentach nie jest zgodna z prawdą. Okazuje się, że Gessler w rzeczywistości urodziła się innego dnia. Zapytaliśmy się więc gwiazdy, kiedy przyszła na świat i czy chodzi również o inny rok. Nie powiem. Nikt nie wie. Ale chodzi o zmianę tylko dnia, śmiech. Rok niestety ten sam i nic się z tym nie da rady zrobić. Jednak panie masażystki za granicą dawały mi czterdzieści osiem lat, także nie jest źle, śmiech. Powiedziała Magda Gessler w rozmowie z Faktem. Gospodyni kuchennych rewolucji przyznaje, że często musi się tłumaczyć ze swojego wyglądu. Wiele osób nie wierzy, że Magda nie robiła zabiegów z zakresu medycyny estetycznej. Gessler zapewnia, że to jak wygląda to zasługa dobrej pielęgnacji skóry, genów i pozytywnego podejścia do życia. Nie chodzę do żadnych lekarzy, nie robię sobie żadnego botoksu. Nie mam nawet czasu na masaż. A co dopiero mówić o jakichś zabiegach, po których trzeba mieć chwilę, żeby ta twarz doszła do siebie. Dbam o cerę, używam dobrych kremów, stosuję dietę, ale też to jest kwestia genów. Energii to daje urodę albo jej brak. Mój ojciec również wygląda niesamowicie, a ma dziewięćdziesiąt jeden lat. Dodała Gessler. Magda Gessler zaskakuje wyznaniem o świętach. Potrafi zaszaleć mimo kryzysu. Ojciec zdradził wstydliwy sekret Magdy Gessler z jej dzieciństwa. Mamy nagranie.